Cześć! Koło mnie stoi prawdziwa czarna perła. Jest to Monroe 4 SIK Shadow. Świetny grill. Bardzo prosto się na nim grilluje. Cztery palniki natomiast dają nam sporą przestrzeń, więc możemy zrobić i mniejszą imprezę, i większą. Da się go świetnie rozbudowywać przez system Switch Grid, przez to, że ma palnik boczny, ma palnik rożna. Grill jest w pełni wykończony w czarnym kolorze. Na wyposażeniu mamy dwie półki. W prawej znajdziemy palnik boczny. Jest to klasyczna kuchenka, która pozwoli nam używać na tym grillu patelni. Możemy tutaj położyć garnek. Całość opiera się na szafce. Szafka jest otwierana od frontu i zmieści butlę 11 kg, 5 pokręteł, 4 od palników głównych, jedno mniejsze od palnika rożna, jedno od palnika bocznego i jedno czerwone, to jest Turbo Zone, które daje nam więcej gazu, więcej mocy. Pokrywa, poza tym, że boki ma zrobione z odlewu aluminiowego, a front jest stalowy na podwójnej warstwie stali. Dodatkowo ma szkło hartowane, dzięki czemu możemy zobaczyć, co tam dzieje się w środku grilla. Otwórzmy ją sobie. Ruszt górny, który jest zrobiony ze stali, pozwala nam po prostu odłożyć ugrillowane wcześniej potrawy, żeby były w cieple, albo zrobić coś w niższej temperaturze. Pod nim możemy zobaczyć palnik rożny. Ruszt główny natomiast jest zrobiony z żeliwa i to jest naprawdę spory rozmiar. Zamiast tych dwóch elementów możemy zamontować w grillu płytę żeliwną. Możecie zwrócić również uwagę na ten element. Możemy go wyjąć, w to miejsce zamontować inne akcesoria, na przykład patelnię żeliwną, woka, kamień do pizzy. Pod rusztem znajdziemy zestaw aromatyzerów, to są osłony palnika, które sprawiają, że tłuszcz nie leci nam bezpośrednio do potraw. To jest taki podstawowy, który mamy nad trzema głównymi palnikami. Natomiast ten troszeczkę jest inaczej zbudowany, jak możecie zauważyć. On jest nad tym palnikiem Turbo Zone i ma dodatkową funkcję. Poza tym, że blokuje ten tłuszcz, tu jest taka siatka, ona nagrzewa się do czerwoności i robi efekt podczerwieni. Po zdjęciu aromatyzerów możecie zobaczyć po pierwsze palniki. Palniki są tutaj ze stali nierdzewnej oraz tą obudowę dodatkową kotła. Zwróćcie uwagę, że to są takie stalowe szyny. Możemy je wyciągnąć, wymoczyć w wodzie, w jakiejś chemii i po prostu to umyć. Mając to wszystko na uwadze, uważam, że grill Monroe 4 SIK Shadow to jest naprawdę świetny wybór, a wysokiej jakości materiały wykończenia sprawią, że przez długie lata możecie się nim cieszyć. On już w samej podstawie świetnie się prezentuje, a tak jak teraz za mną go skompletowałem, to już w ogóle zewnętrzna kuchnia ogrodowa, która wygląda jak milion dolarów. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało do nas zadzwońcie, napiszcie, jesteśmy od tego, żeby Wam pomóc. Dzięki i do zobaczenia w następnym.